Cześć wszystkim, ja jestem MIGhost z DEUSIFY.net, a to jest poradnik, w którym pokażę Wam, jak edytować najnowszy szablon z naszej strony. Otóż nic prostszego, wystarczy przejść do głównej kompozycji, wziąć narzędzie tekstu, wpisać nasz tekst i w sumie to tyle. Możemy jeszcze opcjonalnie zmienić ten obrazek tutaj w środku koła. Wystarczy przejść do kompozycji logo, wyłączyć obrazek, który tutaj już jest, zaimportować swój. W moim przypadku to jest logo DEUSIFY. Ważną rzeczą jest to, że obrazek musi mieć kanał alfa, inaczej nie będzie go widać, będzie sam prostokąt czy kwadrat. Teraz dopasuję jeszcze nasze logo, żeby pasowało do kółka. I w sumie to tyle. Jak widzicie, wszystko się ładnie animuje. Nie ma żadnych problemów. Ostatnim krokiem jest render naszego intra. Wystarczy przejść tutaj do zakładki Render Queue, wybrać, gdzie chcemy wyrenderować nasze intro i naciskamy render. To było na tyle. Dzięki, cześć.